Tematem głównym tej wystawy jest podróż tam, gdzie nasza wyobraźnia często nie jest w stanie jeszcze dosięgnąć. Jest to podróż w bardzo daleki wszechświat. Wszystkie instalacje są oparte na tej podróży, ale są wynikiem rozmów, konsultacji z każdą grupą dziecięcą.
Centrum Sztuki Współczesnej Kronika od ponad 10 lat prowadzi działalność edukacyjną, której program jest ściśle powiązany z programem wystawienniczym. Prowadzimy zajęcia w ramach Świetlicy Sztuki, cotygodniowe zajęcia. Prowadzimy również oprowadzania dla szkół towarzyszące aktualnym wystawom. I raz w roku odbywa się takie święto Świetlicy Sztuki, którym jest wystawa dziecięca. Wystawa dla najmłodszych i nie tylko.
Wystawa oraz warsztaty, na których tworzyliśmy tę instalację, była dofinansowana przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego i w ramach warsztatów mogliśmy także stworzyć zeszyt ćwiczeń z dziećmi oraz z artystami. Jest takim przykładem tego, w jaki sposób działamy z dziećmi. Najpierw opowiadamy im pewne rzeczy, następnie próbujemy razem stworzyć zadania. Zadania można w tej książce, które są opisane, można sobie realizować pojedynczo lub w grupach szkolnych, dlatego polecamy tę książkę zarówno nauczycielom, jak i uczniom.
Instalacje tutaj są dla dzieci niezwykle inspirujące. One pobudzają dziecięcą wyobraźnię, pobudzają dzieci do zadawania wielu pytań, wielu pytań, które na co dzień w takiej codziennej przestrzeni dzieci sobie nie zadają. Natomiast ta instalacja, o której chcę powiedzieć, czyli okno na lewej stronie Gary'ego Marshalla Stevensa, wywołuje w dzieciach chyba najwięcej pytań. Dzieci, kiedy wchodzą do wnętrza, do tego pomieszczenia, nagle znajdują się w jakiejś tajemniczej złotej jaskini, na której suficie wisi nieznany im obiekt. I ten pierwszy moment, kiedy dzieci wchodzą, kiedy dzieci widzą tą instalację, to jest moment, kiedy biegają po całej instalacji, chcą się dowiedzieć, co to za ściany, gdzie są, co wisi nad nimi, co jest w gablocie na podłodze, co to za proszek, a co to za światełka.